Właśnie, zastanawiam się, czy naprawili już ten problem. Chyba tak. Kiedyś, pamiętam, można było sprzedać rzeczy. Były traktowane w sensie jako e, kosztowności. Przedmioty, które służyły do badań nad istotami. Byłem z tego tytułu wysoce niepocieszony, kiedy sprzedałem wszystko najpierw, później poszedłem do e, N P C, który zajmował się sprawdzeniem e, e, badań, e, przyjmowaniem tych przedmiotów do badań. E, I okazało się, że niczego nie mam, ponieważ tak jakby sprzedałem to przed chwilą kupcowi. Kupcowi? Kupcu? Nieważne.
Aha.
Okej. Krwawienie nie ustało. Ciekawe, czy był ranny, czy był chory. Ja baby. A ile do tego onyksu? Nie pamiętam, czy tutaj trudniej jest o onyks czy o obsydian. Chyba obsydian. Co nie zmienia faktu, że onyksem i tak nie pogardzę. Dawaj mi to. Mm. Więcej onyksu. Eee, jeszcze więcej banitów. Dobra, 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 okej, niech będzie. Niespodzianka! <laughs> Moment. Chyba jednak się nakleję na wszelki wypadek. Ojej. Nie no. No.
Ech, kolejna miksturka. No cóż, trudno, trudno. Hmm. O. Um. Wygodnie ci tam tak? Pewnie zadaję zbędnych pytań. Udawajmy, że tego nie widzieliśmy. Fariku, następnym razem nie pijemy przed drogą. A dalej. Tak, tędy. Problem z tą grą polega na tym, że wszędzie jest tak dużo różnego rodzaju questów, że ciężko przejść dwóch metrów, przejść dwa metry i nie natrafić na kolejnego side questa. A później trzeba znowu za nim biegać. Nie eksploruję mapy, bo boję się, że znajdę kolejne questy, które też skuszą mnie do odbicia na chwilę od wybranej ścieżki. Jak widać, już tutaj mi się kilka razy zdarzała konieczność zmiany wyboru, ponieważ albo na przykład nie miałem odpowiedniego poziomu, albo miałem zawalony ekwipunek, a przecież nie mógłbym zdzierżyć zostawienia lód na ziemi, nie? Łupy muszą być. A, jeszcze... Koleś lubi te swoje sprzężniki najwyraźniej. On wstaje, my go z powrotem kładziemy. Hmm. Pierwsza lepsza droga w prawo będzie mnie urządzać. O, powiedzmy, że to jest droga. Close enough. A. Kolejny przycisk tu z nami. Nie chce mi się z nim bić. Chrzanie to. O. Dobra, jak słyszę, że nie ma już takiej możliwości. Hmm, rozsmarowało się po wzgórzu. Nie powiem, że to niespodziewane, ale... Ech, no dobra, teren, łyknij to. Nawet jeszcze nie dotarłem na miejsce do tego cholernego fortu, a już mam zero mikstur. Eee. Ja będę musiał się znowu cofnąć do obozu. No i mam do innej opcji nie ma, cofam się do obozu. Mikstury uzupełnione, uzupełnione, dobrze. Zmienię sobie zadanie na um, to.
I lecimy. Ep. Nieźle się zaczytał. Dla odmiany coś po sobie zostawił. Tyle dobrze. Aha, dobrze idę. Nie chce mi się. Te walki trwają zbyt długo. Powinniśmy mieć możliwość przerżnięcia się przez nich i przejścia do kon- kolejnej konkretnej lokacji, a nie tłuc się pół roku z pojedynczym, losowym starciem.
Up ahead. That's the camp of our mysterious friends, unless I'm mistaken.
Um, czemu on cały czas... Dobra. Doskonale. Wszystko zebrane. Tak, wszystko zebrane. No to lecimy mostem i w stronę fortu. Hmm, ciekawe, czy ten fort też można zająć. Nie przypominam sobie, bym próbował ostatnio, ale... Wielka willa leśna. Dobra. Zanim wlezę tak na chama przodem, to spróbuję obejść go dookoła. O właśnie. Wejście od boku. Pff. E. Po co połać się z wejściem od frontu, jak można wejść do kuchni?
A? Tu co jest, przepraszam bardzo. A, dobra. Poniekąd wygląda to znajomo. Raz, dokończenie rytuału i demon. Dokładnie to samo było w jedynce. Tylko tam się posypywało popiołem. E... No proszę. Tam posypało się kamieniem popiołem i można było... Tfu, kamienie popiołem, cholera. I można było potem uzyskać buty, które całkiem nieźle nadawały się z tego, co pamiętam, dla czarodzieja. Hmm. Wszyscy poza mną levelnęli. Nawet uderzenie umysłu. Może się przydać. Warik. On chyba tutaj miał już wszystko, co było trzeba w tym łucznictwie. Wezmę tego, a ten sabo... sabotaż? Okej, nie będzie. Hmm. No, może być. Tak, wezmę linię piasku, ale muszę od razu wejść do taktyk i ją wyłączyć. Blackwall stawia to w różnych bardzo dziwnych miejscach. A kiedy później faktycznie jest potrzebna, to nie można jej użyć, bo jest na cooldownie. Dobra. Stwierdziłem chwasta. Tak. Wyrwałem chwasta. Tak, wiem, że cytat jest absolutnie nie na miejscu, ponieważ wtedy teraz faktycznie wyrywa mi to nie chwasta, tylko zielsko. A po wtóre, metaforyczne znaczenie w ogóle umarło w tym momencie. O, dzień dobry. Get ready for Freddy! Coś tu jest nadal ciekawego. No. Ty. No cześć.
Ups. A, tak.
One less to worry about.
Kolejny. Tak jak było ich tutaj za mało. Mm.
You remind me of someone. Pious bastard. Wore blinding white armor. Told me my shots veered left.
I can see how that describes me perfectly.
It was just all that niceness. He was just so nice.
Nice. Right. I take it you didn't like this person.
Sebastian would have taken that as a compliment.
Eee. Dobra. Tutaj tych kolesi poturbowałem i tu raczej po prostu wyrżnąłem. To, co im zrobiłem koło obicia ryja, nawet nie stało. A proszę. Tym też się poczęstuję. Co to jest? Okej. Widzę kolejne okularum. Na razie też sobie daruję. Chociaż też już w sumie okularum używałem. I no, widać, że to nie były wszystkie. <laughs> Nie, dobra, co mi szkodzi. Nie, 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 nie. Ugh. No,
Get the pocket.
Co, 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 co to jest, proszę bardzo? Dowódca najemników. Dobra, skoro dowódca.
Not even a challenge.
Ech, jeszcze się rzucą. No.
Eee. Wow. Dawaj mnie to. O. Ciekawa ta zbroja, mi się wydaje, na pierwszy rzut oka. Popatrzmy. Tak. Biorę. No, dowództwo proszę cię kajać. Co my tu mamy? A. No. Więc kolejną całkiem ciekawą e, operację najwyraźniej tutaj się dało udaremnić. Dobra. Czerwoni tutaj też maczają swoje paluchy. Nie. No, kill 'em all. Pff. Nie. No, myślę, że to masz to, to tylko trebusz. Smuteczek. To jest zabawne. Nie ma gdzie powiesić flagi, więc nie mogę tego miejsca zająć. Jest po prostu smutne. Aczkolwiek jako fort sprawuje się dość kiepsko, ponieważ no <laughs> tak jakby właśnie wlazłem od tyłu, mijając całą obronę. Więc z drugiej strony, czy chcę takiego fortu? Raczej nie. Sprawdzę tylko jeszcze okolice tego trebusza, czy tutaj czegoś ciekawego nie ma. A... Dobra. Nie wiem, czy to jest nieudane logo Neverwinter, czy ee, Inkwizycji, ale ktoś najwyraźniej się specjalnie nie popisał. O! Dzień dobry.
Tutaj gdzieś jest... O! Miejsce na proporczyk. No, od razu ogarnę to okularom. Czy to wszystko w ogóle załatwiłem? Mm. Dobra, ogarnę okularum. Ech, co się dzieje? A, proszę, proszę. Coś bandziochy. Dobra. Wszystkie odłamki znalezione. Teraz muszę wrócić do tego cholernego trebusza. Ja wiem, że on przycinał podczas tego używania tego okularu tak bardzo. Teraz muszę wrócić do tego cholernego trebusza i zejść na dół na tą boczną platformę. Na szczęście droga nie jest szczególnie długa. O, what the... Ani szczególnie zaludniona. Więc całe szczęście. Ludzie w zbyt dużej częstotliwości mnie irytują. Szczególnie jeżeli mają, jeżeli ich imię zaczyna się od bandyta albo kończy na bandytów. Dobra. Tu w prawo. Chyba nie przeskoczę. No, przeskoczę. <laughs>
Another key to that mysterious old temple.
A, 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 a. Cofka, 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 cofka. To trochę bolało, ale nie chciałbym się iść dookoła. Bardziej, że dalej mam jeszcze mikstury leczące. Leczące. Wow. Dobrze, że reszta się tylko teleportuje za mną i nie otrzymuje w ogóle obrażeń. Więc mogę pójść zamknąć ostatnią szczelinę w kni Altera, bo tam chyba tylko jedna była w ogóle. No, zaraz się sprawdzi. Będę musiał oczywiście przebić przez się przez tą bandę idiotów. Co? A, tak. To jest odłamek. Przed twarzą mą. Daj mi to.
Znowu się tu z tymi frajerami. Dobra, zapiszę grę na wszelki wypadek. Tak od. Dla pewności. A nuż mi się noga powinie. No już nawet. Wyciąłem ten wrzecionowiec mieczem dwuręcznym. O, a tamten tłucze się z niedźwiedziem. Mam całą masę złych niedźwiedzi. A, będę tu wszystko tak i tak. No. Temat uznaję za zakończony niniejszym. Zarówno niedźwiedzie, jak i tych frajerów. Znaczy, tutaj skończyłem. Droga do szczeliny. Tędy. Będę musiał pójść i tak tędy. Co to jest? A, odłamek jeszcze jeden. No dobra, skoro już tu jestem, to go zgarnę. Dobrze idę? Tak. Aha! Kolejny frajer. Ech, z jaką radością witam fakt, że oni tak szybko zdychają. Śpieszmy się kochać bandytów, tak szybko odchodzą. Daj mi to. No proszę. I tu jeszcze coś mi się śmiga. Coś z tym zajmę. Pewnie jakiś e, korzeń leczniczy, w sensie elfi. O! Dawaj, tego nigdy za wiele.
You know, Varric, I went to Kirkwall once.
Yeah?
Bit of a shithole.
Yeah.
Gdzie jest ta, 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 ta? A, jednak mogę tędy do niej podejść. Hmm, jakie ładne otoczenie. Ech. Ech. A, zacznę od tego.
Wywal mu tą cholerną tarczę. Dziękuję. No, to też mogę blokować, świetnie. Dobra. Aha. A. A. Dostałem losowo. Dobra, to tego wywalę chociaż. Cień. Cień. Też cień. Też cień. I też cień. O, świetnie, wywaliłem demona gniewów. Od razu inna rozmowa. Eee. Co? Aha, teraz wyświetli się w okienku. No. Czemu tutaj leży ten ser? To wygląda jak ser. To wygląda dokładnie jak ten ser, który Blackwall ma na plecach. What the hell? Ech, dobra, nieważne. Poszło zdecydowanie lepiej niż ostatnio. Dobra, chcesz? Dobra, spoko, masz, proszę bardzo, proszę bardzo. Mam nadzieję, że będziesz usatysfakcjonowany zaoferowanym wpierdolem. Spierdalaj. Nie widzisz, że mam inne ważniejsze rzeczy do roboty niż ty. Najwyraźniej nie. No.
Dobra. Czy to już to już wszystko? No, odłamki jeszcze. Cofnę się po nie szybko i pójdę poszukać innych odłamków. Nie, dobra, najpierw znajdę te, te odłamki, później poszukam odłamków w innych miejscach i później wznowię nagrywanie. Od momentu dotarcia do tego pięknego miejsca, do którego teraz już mam klucz.